Drodzy mieszkańcy gminy Mokobody, dobiega końca rok 2020, który był dla nas wszystkich bardzo ciężki i trudny, pełen niepokoju i obaw o własne zdrowie, o zdrowie najbliższych, o pracę i dzieci. Zapamiętamy go jako rok pandemii COVID-19. Miejmy nadzieję, że wszystko co najgorsze już za nami, a przed nami nowy rok 2021, który niesie wszystkim nadzieję i powrót do normalności. Nadchodzący nowy rok to nie tylko radości, ale również zaduma nad tym, co minęło i nad tym, co nas czeka. Nowy rok 2021 to przede wszystkim plany i marzenia. Życzę Państwu, aby wszystkie plany, marzenia i oczekiwania się spełniły. Niech ten nowy rok będzie pozbawiony osobistych i zawodowych trosk. Niech będzie źródłem inspiracji i wielu nowych pomysłów. Życzę Państwu zdrowia i wszelkiej pomyślności. Życzę optymizmu i wiary w pogodne jutro. Szczęśliwego nowego roku.